Dzisiaj pojawiły się interesujące informacje z kierunku Kupiańska. Rosjanie otworzyli tu nową niebezpieczną oś, która zagraża ukraińskiej obronie na północny zachód od Kupiańska. Dowództwo ukraińskie podjęło zdecydowane działania, wysyłając doświadczone jednostki czołgowe, aby rozbić wroga i zepchnąć go z powrotem za granicę. Siły rosyjskie otworzyły niedawno nową oś ofensywną w pobliżu granicy ukraińskiej, szybko zajmując wieś Milowe i przyległe tereny leśne. Po szybkim umocnieniu tej pozycji jednostki rosyjskie próbują teraz posunąć się głębiej na terytorium kontrolowane przez Ukrainę, kierując się w szczególności na linię wsi kończącą się Wielkim Burluk, największej miejscowości w tym regionie. Strategiczne znaczenie Wielkiego Burluk wynika z jego infrastruktury, która zapewnia Rosjanom niezbędną przestrzeń do zakwaterowania żołnierzy, przechowywania amunicji i logistycznych centrów niezbędnych do dalszych działań. Decyzja Rosjan o rozpoczęciu działań na tej nowej osi wynika z ich szerszego strategicznego zamiaru przerwania kluczowych linii komunikacyjnych i zaopatrzeniowych między Charkowem a dwoma kluczowymi miastami na linii frontu, Kupiańskiem i Wołczańskiem. Siły rosyjskie wokół Wołczańska od ponad roku znajdują się w impasie, wielokrotnie nie mogąc osiągnąć znaczącego przełomu. Wprowadzając tę północną oś, rosyjscy dowódcy mają nadzieję na odnowienie utkniętego impetu wokół Wołczańska, wywierając dodatkową presję z nowego kierunku. Jednak ich głównym celem pozostaje Kupiańsk. Rosyjskie wojska napotkały poważne trudności w obliczu Dworiczna, nie będąc w stanie wystarczająco rozszerzyć swojego ograniczonego przyczółka na zachodnim brzegu rzeki Oskil. W związku z tym udana ofensywa z północy w kierunku Wielkiego Burluk mogłaby wesprzeć wznowienie ataków wzdłuż Oskil i pomóc w realizacji utkniętych w martwym punkcie ambicji Rosji dotyczących okrążenia Kupiańska. Cel ten staje się coraz pilniejszy, ponieważ połowa letniej kampanii minęła bez znaczących postępów. Taktyczna przewaga Rosjan w tym nowym kierunku wynika przede wszystkim z bliskości linii zaopatrzeniowych przy granicy, które umożliwiają stosunkowo stałe wzmocnienie i zaopatrzenie. Ponadto, ponieważ region wokół Milowy był wcześniej stosunkowo spokojny w porównaniu z bardziej zaciekle walczącymi sektorami, rozmieszczone tam siły ukraińskie były rozproszone i nie były gotowe do natychmiastowego oporu przed nagłym, skoncentrowanym atakiem. Rosjanie wykorzystali właśnie te luki w rozległej linii obronnej Ukrainy, posuwając się naprzód małymi, zmechanizowanymi jednostkami i oddziałami piechoty, aby szybko przejąć kontrolę nad kluczowymi pozycjami. Siły ukraińskie szybko jednak zdały sobie sprawę z powagi tego pojawiającego się zagrożenia. Pomimo początkowo ograniczonej obecności wojsk, ukraińscy dowódcy niezwłocznie przesunęli zmechanizowane posiłki z pobliskich pozycji, aby przeciwdziałać nowemu zagrożeniu. Jednostki ukraińskie prowadzą obecnie aktywne taktyczne naloty typu uderz i uciekaj, skutecznie wykorzystując słabość rosyjskich grup szturmowych. Nagrania z tych walk wyraźnie dokumentują reakcję Ukrainy. Jeden z nich wyraźnie pokazuje ukraiński czołg T-64BV i BTR-4E Bucefalus atakujący rosyjską piechotę ukrytą w linii drzew z bliskiej odległości, skutecznie neutralizując nacierającą grupę szturmową wroga. Tymczasem rosyjskie próby wsparcia północnego natarcia poprzez rozbudowę niepewnego przyczółka w pobliżu Kamianki nad rzeką Oskil spotkały się z zaciekłym oporem. Siły ukraińskie niedawno udaremniły ten atak zmechanizowany, wykorzystując drony FPV i amunicję zrzucaną z dronów, zdecydowanie powstrzymując natarcie. W trakcie walki ukraińscy operatorzy dronów i piechota zniszczyli dwa rosyjskie pojazdy opancerzone MTLB, bojowy wóz piechoty BMP-2 oraz wyeliminowali 17 żołnierzy Szturmowych, ponownie demonstrując swoje umiejętności w zakresie wykorzystania dronów w takich sytuacjach. Ogólnie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę strategiczne znaczenie tego regionu dla ukraińskich operacji obronnych, kluczowe znaczenie ma jak najszybsze zdecydowane zneutralizowanie tej nowej rosyjskiej osi ofensywnej. Ukraińskie dowództwo wojskowe doskonale rozumie pilny charakter sytuacji i zmobilizowało siły, aby szybko przeciwdziałać i powstrzymać rosyjskie postępy w pobliżu Milowe. Ich zdecydowana reakcja ma na celu szybkie wypełnienie istniejących luk w obronie, uniemożliwiając Rosji dalsze postępy w kierunku Kupiańska, Wołczańska, a nawet zagrożenie samemu Charkowowi. Nie wiadomo jeszcze, czy siły rosyjskie jednocześnie zintensyfikują swoje działania w pobliżu Wołczańska, aby podjąć skoordynowaną, wielokierunkową ofensywę w celu osiągnięcia długo oczekiwanego okrążenia Kupiańska tego lata. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.